Oto oni, największy ród swych czasów, Lukrecja. Najlepsza kochanka, największa trucicielka, ofiara swej epoki i pierwsza wyzwolona kobieta. Juan, czysty gwałt, który odciskał się gwałtem. Zbrodniarz i ofiara. Cezar, nowoczesny, wyrachowany polityk. Zbyt nowoczesny i zbyt wyrachowany. Rodrigo, papież, ojciec i kochanek. Czyste wcielenie siedmiu grzechów głównych. Jakim cudem Kościół to przetrwał? Nowy serial wyprodukowany przez Canal Plus. Prawdziwa historia rodu Borgiów. Od dwudziestego czwartego listopada, w czwartki od dwudziestej pierwszej po dwa odcinki w Canal Plus, a po dwudziestej trzeciej wersja dla dorosłych w Canal Plus Film.